Hejka kochani, witajcie! Wiem, że wiele osób z Was czekało na tę e, zapowiedź i wiele osób z Was czekało na film. E, otrzymałam od Was wiele pytań e, na temat tego, ile nabrać oczek, jak zrobić sweter dla dziecka i tak dalej, i tak dalej. Ja też nie wiem, ale zrobiłam i e, pomyślałam sobie, że Wam e, pokażę. Mm, dlaczego nie wiem? Dlatego, że nie mam modela w domu i jest mi ciężko e, cokolwiek ogarnąć. Nawet jeżeli bym skorzystała z jakiejś, ja nie wiem, tabel czy czegoś, to jednak warto jest przymierzyć, e, przymierzyć daną rzecz na drugiej osobie, żeby wiedzieć, czy to pasuje, czy nie. A wtedy jest mi jakby łatwiej powiedzieć, że Wam, że to pasuje na taką osobę, czy na taką osobę i tak dalej, i tak dalej. E, słuchajcie, ja zrobiłam taki komplet. Mamy sweterek i mamy do tego gatki. I teraz tak, e, ja robiłam ten komplet dla mojego bratanka, e, ale ja tego bratanka zobaczę dopiero niedługo, e, bo jadę do Polski, e, dlatego ja teraz nie wiem, czy to na niego będzie pasowało, czy nie. I nie wiem też, em, jeżeli chodzi o wielkość, rozumiecie, o co mi chodzi. E, mój bratanek teraz będzie miał około czterech miesięcy, a ja starałam się zrobić e, te rzeczy na, na wiek około dziewięciu miesięcy, ponieważ te wszystkie rzeczy można podwinąć, można podwinąć nogawkę, prawda, i tak dalej, wtedy to starcza na dłużej. Ale tak jak patrzę na te rzeczy, to myślę sobie, że no, no chyba to jest na teraz, a nie na później. E, no ale zobaczymy, mam nadzieję, że się zmieści. Także ja teraz tą zapowiedź Wam robię, zanim ja tam pojadę i się z nim spotkam, ponieważ jak już pojadę im to dam, to już bym nie mogła robić zapowiedzi, bo nie mam fizycznie tego. Em, I tak, także pod filmami, pod tym i pod e, filmem już właściwym, instruktażowym, e, patrzcie, tam na pewno napiszę Wam, e, w jakim wieku jest mój bratanek i czy to pasowało, czy nie, czy było za duże, czy za małe. I tym możecie się sugerować. Ja sugerowałam się, słuchajcie, nie będę ukrywać, sugerowałam się różnymi wzorami, które są w internecie. E, chodzi mi tutaj o e, liczbę nabranych oczek oraz długość, nie wiem, rękawa, czy e, całego swetra, czy spodni, e, bo inaczej bym sobie po prostu nie dała rady, nie wiedziałabym, jak to e, zrobić. E, co do samych rzeczy, słuchajcie, to oczywiście wzór to jest nasza spiralka, tutaj mamy juniorka, tutaj mamy e, gatki i naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Skorzystałam z dwóch różnych włóczek w tym samym kolorze.
E, obie te rzeczy są bardzo łatwe do zrobienia i bardzo szybko się je robi. Znacie ten wzór, bo już robiliśmy tym samym wzorem sweter, e, który oczywiście już jest na kanale, e, i postanowiłam, że zrobię dla coś dla juniorków. Także mam nadzieję, że, mam nadzieję, że skorzystacie z tych filmów instruktażowych. Dajcie znać, czy macie juniorków w domu. <laughs> Słuchajcie, a teraz e, do tego, co, e, co zużyłam do, do zrobienia tych dwóch rzeczy. Może zacznijmy od góry, czyli od sweterka. Generalnie sweterek wydaje mi się w miarę, w miarę duży, więc może będzie nawet na te, na te sześć dziewięć miesięcy. Zobaczymy, nie wiem. Ale teraz tak, co zużyłam, żeby wykonać ten sweterek? Zużyłam włóczkę Merino i słuchajcie, nie korzystałam z żadnej pasmanterii takiej, do której Wy możecie mieć dostęp, ponieważ po prostu nie miałam na to czasu. W ostatniej chwili zdecydowałam się, że zrobię coś, coś takiego i po prostu nie miałam czasu, żeby czekać na, na wysyłkę i po prostu poszłam tutaj w Norwegii do sklepu i kupiłam taką włóczkę. Jeżeli mieszkacie w Norwegii, to jest taki sklep, który nazywa się Nile i tam właśnie kupiłam tę włóczkę, jest to Merino. Jest to bardzo fajna włóczka, zrobiłam z niej właśnie ten, ten sweterek. Generalnie jeżeli wejdziecie na swoje pasmanterie, na strony internetowe albo ewentualnie pójdziecie do pasmanterii, które, z których korzystacie, to na pewno znajdziecie tam taką włóczkę, która nazywa się Merino i ona jest na sto procent bardzo podobna do tej, którą ja teraz trzymam w ręce, e, ponieważ te włóczki Merino mniej więcej są takie same. Przynajmniej takie jest moje odczucie, że one za bardzo się między sobą nie różnią. Dodatkowo Wam powiem, że wiem, że włóczki Merino to są takie typowe włóczki, które wykorzystuje się do, właśnie do rzeczy dla dzieci, ponieważ one nie gryzą i są takie przyjemne w dotyku. Co do samej włóczki, słuchajcie, to tutaj mamy włóczkę na druty cztery milimetry i mamy w pięćdziesięciu gramach mamy sto pięć metrów. Ja zużyłam jakieś dwa i pół motka na ten sweterek. I teraz tak, cztery milimetry grubość drutów powiedziałam i właśnie takich drutów użyłam. Użyłam dokładnie trzech różnych drutów, ponieważ tutaj na górze, zobaczcie, mamy tak bardzo mało oczek na górze, więc albo musicie pracować na górze już Magic Loopem na samej górze, zacząć, albo ja sobie kupiłam, słuchajcie, takie druty cztery milimetry, one mają trzydzieści centymetrów i one są idealne właśnie do tego, żeby zrobić tę górę.
E, później korzystałam również, e, z cztery milimetry czterdzieści centymetrów. E, już później zaczęły zwiększać się troszkę, dlatego potrzebowałam dłuższych drutów. No i druty sześćdziesiąt centymetrów, e, czterdzieści milimetrów grubość, sześćdziesiąt centymetrów długość. I nimi pracowałam, jeżeli chodzi o Magic Loop i jeżeli chodzi o, e, rękawy. I tutaj na samym, o, na samym dole, jak kończyłam ściągacz i tak dalej. E, dlatego potrzebowałam też Magic Loopem pracować. Tak wygląda nasz sweterek, jest naprawdę bardzo, e, bardzo fajny. Już nie mogę się doczekać, aż ubiorę, e, mojego bratanka, e, w to cudo. Co do tego potrzebujemy? Słuchajcie, na pewno potrzebujemy markera jednego i igłę dziewiarską do pochowania nitek. I to wszystko. Teraz przejdźmy do gatek. To jest tył, to jest przód. One wyglądają tak, są bardzo, bardzo fajne. E, no fajne, tak wyglądają, że są fajne. Zobaczymy, co tam, e, powie młody. E, słuchajcie, co, jaką włóczkę zużyłam do tych spodenek, ponieważ tak jak Wam powiedziałam, użyłam dwóch różnych włóczek, ale w tym samym kolorze. Ta druga włóczka to Baby, Baby Merino i na pewno też ją znajdziecie, e, w swojej pasmaterii, ponieważ zazwyczaj jest i, i włóczka Merino, i jest włóczka Baby Merino. I one zazwyczaj, ta Baby Merino jest cieniutką włóczką. Tutaj mi zostało a, dosłownie tyle tej włóczki, ona jest taka cienka, na druty trzy milimetry. E, bardzo fajnie się tą włóczką, e, pracowało i, e, tak jak Wam powiedziałam, moim zdaniem te włóczki wszystkie Merino, e, są bardzo podobne do siebie, czy kupimy to z tej firmy, czy z innej. Dla mnie one nie różnią się zbytnio, także spokojnie możecie, e, spokojnie możecie kupować. E, zużyłam na te spodenki dwa motki, dosłownie dwa motki, e, także spokojnie. I no to mi, to mi zostało z drugiego motka, czyli mogę powiedzieć nawet, że półtora motka zużyłam, więc spoko. E, co tu mamy? Druty trzy milimetry w pięćdziesięciu gramach sto siedemdziesiąt pięć metrów. E, druty trzy milimetry i teraz tak, mm, kto nie lubi pracować Magic Loopem, to jest naprawdę, może być ciężko, ponieważ nasze gatki rozpoczynamy od dołu, nie od góry, tylko od dołu, od nogawek i od razu rozpoczynamy Magic Loopem. Także może być, e, może być ciężko. Ja tutaj mam druty trzy milimetry, osiemdziesiąt centymetrów i właśnie nimi rozpoczęłam swoją pracę. E, później, mm, co jeszcze? E, czekajcie, tu rozpoczęłam moją pracę tymi trzy milimetry, a później tutaj jak już, e, mogłam spokojnie zmienić na druty normalne, czyli normalnie pracować dookoła czterdzieści centymetrów, to właśnie zuży-, e, zmieniłam na takie druty, słuchajcie, one też mają trzy milimetry, czterdzieści centymetrów, e, długość. Do tego potrzebujemy trzy markery.
Jeden w jednym kolorze oraz dwa w innym kolorze. Ok? I igła dziewiarska standardowo. No i słuchajcie, to wszystko, co potrzebujemy, żeby wykonać te dwie rzeczy. Fajny ten komplecik jest, bardzo mi się podoba. Kto wie, bo tak, mamy już sweter dla osoby dorosłej. Mamy już sweter, sweter dla osoby dorosłej, to był ostatnio. Kto wie, może powstaną takie spodnie też dla osoby dorosłej. Dlaczego nie? Myślę, że mogą być bardzo fajne na zimę. Oczywiście powoli zbliża się wiosna, ale mm, może ktoś już zacząć dziergać na przyszły sezon zimowy. I takie spodenki mogą być naprawdę e, bardzo fajne. No dlaczego nie? E, słuchajcie, jestem bardzo ciekawa, czy Wy macie kogoś, kogo możecie ubrać w te ciuszki. Mam nadzieję, że tak. E, dużo osób z Was się mnie pytało, jak zrobić coś tam dla dzieci, e, dlatego w końcu postanowiłam, że wezmę sprawę w swoje ręce i zrobię coś. Tylko że tak jak Wam mówię, ja sama nie wiem, czy to będzie odpowiednie, więc proszę Was od razu już z góry Wam mówię teraz na tej zapowiedzi, nie pytajcie się mnie, ile narzucić oczek na dziecko dwumiesięczne czy na dziecko roczne, bo ja naprawdę nie wiem. Dla mnie te wszystkie dzieci to są po prostu małe. Nie wiem, czy to jest tyle, czy tyle, czy tyle. Rozumiecie, o co mi chodzi. Podam Wam oczywiście wymiary, próbki i, i tyle. No, mam nadzieję, że sobie jakoś poradzicie, albo po prostu zrobicie rozmiar taki jak ja i ewentualnie będziecie kombinować, żeby zrobić większy. Myślę, że większy łatwiej jest zrobić jak mniejszy, także mam nadzieję, że dacie sobie e, radę. Dajcie mi znać, czy jest ktoś w Waszej rodzinie, kto będzie nosił taki, taki fajny komplecik i czy e, macie ochotę taki komplet e, zrobić. Myślę, że, e, myślę, że najpierw wejdzie na kanał sweterek, a później gadki. Dajcie mi znać. Pozdrawiam. Hejka.